A to nie pani reklamowała to podejrzane kasyno online?
Dobra, to... Tak, to ja. Tak. A gdzie pani widziała taką reklamę?
No, to jest szeroko pojęta informacja.
Tak?
No.
Że kasyno reklamowałam?
No, te produkty podejrzane z kasyna.
Ach, no.
Wie pani, że na tym dzieci bardzo dużo pieniędzy tracą, bo oglądają takich państwa jak pani.
Tak, zdałam sobie sprawę, dlatego zaprzestałam promocji kasyn.
A czemu pani najpierw się tłumaczyła, że to wcale nie jest podejrzane i tak dalej?
Bo pieniądze miałam w głowie. Chciałam zarobić pieniądze.
No dobrze, że się pani opamiętała.
Siema, jak wam mija wieczór? Zakładałem, że dzisiaj się jakiś event wydarzy, ale
Ta pani? Kasyna? Ta strona, co z tymi kluczami. Klucze do gier, ale to też. W sumie to ciekawy przykład. Spojrzę sobie typu zwykła mama, która zobaczyła jakiś film i nie używała zwrotów lootbox, skrzynka, drop, tylko mówi wszystko takie rzeczy kasyno. Bo ludzie lubią uproszczenia. Taki człowiek nie będzie się zastanawiał, czy to jest skrzynka, co to lootbox, co to drop. I widzi losowość, mówi hazard i tyle.
Tego dnia po prostu musiałem sobie wrzucić jakąś storkę, rozkminiałem, co zrobić, wpisałem sobie w chat GPT, co wczoraj robiłem, wymyśl mi jakąś storkę.
Wymyśl mi to.
I
Ale tu jest śmietanka, ja pierdolę. Co to za ekipa?
wyskoczyło mi właśnie,
Tutaj ona została.
żeby zrobić. Już nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale wiem, że no sugerowałem się czatem GPT i wygenerowałem sobie zdjęcie z lewym. W ogóle głupia sytuacja, bo też wygenerowałem sobie, przyznam się, kurwa, z Conorem McGregorem. I chciałem, kurwa, tak, chciałem następnego dnia wrzucić się z Conorem McGregorem, kurwa. No nieważne, głupota. W każdym razie, i co? W ogóle, ej, beka też, że ja pisałem też w czacie GPT, czy mogę mieć z tego punktu problemy. Kurwa, i czat GPT powiedział, że nie. Ale dobra, nieważne, mniejsza o to. Nie. Co miała na celu ta storka? Szczerze, to było bardziej kierowane tylko i wyłącznie do moich widzów.
Ja nie mogę słuchać Polaka, naprawdę. Mnie samego słuchanie już mnie wkurwia. No nie, wydaje mi się, że takie tłumaczenie na siłę. Czata GPT się doradza, czy może wrzucić storkę z lewym, wykorzystać jego wizerunek do reklamy kasyna i zarabiać na tym. Nie trzeba w ogóle mieć czata GPT. To raczej każdy influencer, który gdzieś cokolwiek robi w internecie, zdaje z tego sprawę, że tak nie można robić. Kasyna tak do końca. A czat mu nie powiedział, że reklama kasyna jest zabroniona?
Odpadów to na wyspach poważne przestępstwo. Grozi za nie nawet 400 funtów grzywna, w skrajnych przypadkach nawet odsiadka. Władze miasta twierdzą jednak, że tym razem mają do czynienia z przypadkiem wyjątkowo wyrafinowanym. Problem polega na tym, że sprawca porusza się w stroju fioletowego dinozaura i regularnie ozdabia okoliczne posesje swoimi odpadkami. Niestety w workach nie zostawia żadnych śladów, które ułatwiłyby ustalenie tożsamości T-Rexa. Miejski system rozpoznawania twarzy z oczywistych prehistorycznych powodów okazał się również bezradny. Teraz urzędnicy liczą na pomoc mieszkańców, bo choć epoka dinozaurów dawno minęła, to śmieciowy Jurajski Park najwyraźniej ma się tam świetnie.
Ale gość ma kminę, mógłby po prostu brać kominiarę. Nie.
Idzie kurwa jako fioletowy T-Rex i wyrzuca śmieci sąsiadom. <laughs> Karmimy piecha. Który dzisiaj dostanie? Władziu, Witek, Zuzu, Archie. To jest taki typowy wiejski pies ten Tico też. Ale tak samo i Władziu. Dobra, Pimpek dostanie. Można dwa nakarmić? Chcesz nakarmić drugi raz? Zagraj w grę. Dobra. Wybierz psa i go nakarm. Jamnik, Labrador. Pomeranian? Serio jest Pomeranian? Wybronię Wandzie Pomeranian. Rozpocznij grę używając strzałek. Góra, dół, prawo, lewo. Dobra. A muszę unikać, tak? Tych kotów? Czy zbierać? Zbierz 100 punktów, aby wygrać. Ale jak ja te punkty zbieram? Gdzie są te punkty? No ja, ale co ja mam zbierać? A kości mam zbierać! Dobra. Tam są kości, nie widziałem. Ale w ogóle jest szybko, nie? Nie wiem, kurwa, jeszcze raz. Trudna ta gierka. Co jest? Jaka to jest czułość chora? Ja lekko tapuję, a to idzie od razu bardzo wysoko do góry. Wow, a to już! Dobra, jednak prosta. Jest mega wysoka czułość, <laughs> zobaczcie sobie. Dobra, to który to jest ten Pomeranian? Nie widzę go. Ten pewnie jest głodny, bo on duży. Damy mu bajce.
Terrible time of the year. All the shops turn to mayhem, even Santa no space, and the tree redecorated your place. It's the most terrible time of the year. The roast turned to charcoal, and the cookies burn too. Freaking chaos, it feels like a zoo. It's the most terrible time of the year.
To jest AI reklama?
So you flee from the madness, the lights and the cheer, and hide out in McDonald's till January's here.
Mega drewniana jest jakość. Że wszystko się nie udaje, ale... A, okej, to jest AI reklama. Dobrze, wymyślałem. Reklama nie jest już dostępna na YouTube. Mnie zastanawia, skąd się bierze forsowanie reklam AI. Ostatnio o tym gadaliśmy w przypadku Coca-Coli, że może ludzie, że nie wiem, że ludzie mają poinwestowane w to, albo no dużo tańsza jest produkcja tych reklam AI i chcą, żeby znowu ciąć koszta, ale nie wiem, jest duży hejt na te reklamy AI i w sumie też się nie dziwię. Głupi management musi się wykazać. Tanie jest, bo tanio w chuj. No jest tanio w chuj, ale zobacz jakim kosztem. Czy są AI reklamy, które zebrały hype, że o kurwa, no zajebista reklama, no wiesz, nie ma takich AI reklam chyba. Z muzyką tylko jest hype, ale to też nie jest nawet reklama, bo to jest tak tanie, że aż szkoda nie zrobić. Ale z drugiej strony zobacz, że masz największe koncerny, McDonald's, Coca-Cola. To nie ma sensu, żeby oszczędzać parę milionów na reklamie. Nie wiem, ile kosztuje wyprodukowanie reklamy, w sumie też tak z drugiej strony, może to parę dziesiąt milionów. Nawet jeśli, to dalej chyba nie są jakieś ogromne pieniądze dla takich korporacji.
Witamy Państwa! Co za moment! Mamy historyczną szansę na wygranie jeszcze więcej dzięki Multiboost. Krzyżacy, Darku, zaczynają od prowokacji. I to przed pierwszym gwizdkiem. Ja to widzę jako brak pewności siebie.
Faul! I czerwona tarcza dla Krzyżaka.
Czerwona tarcza Krzyżaka.
Gol! A z rozkazu króla w Betclic wciąż gramy bez podatku. Doskonała taktyka.
Betclic! Możesz wygrywać!
Nie, tu się w ogóle tak dużo dzieje na tej reklamie. Stary, nie wiem, co o tym myśleć. Wielkie nieba. W internecie pojawił się wątek, w którym streamer Blackfireice nie zjawił się na porodzie swojego dziecka, bo nie chciał spaść z platyny w Teamfight Tactics i musi dograć gierkę. Co? Czekaj. Adiutor 03. No, była w szpitalu i zadzwoniła, że rodzi, a ten chłop, że musi gierkę dograć i dopiero za godzinę będzie, bo spadnie do P2. Kuban, gdzie twój przyjaciel, co na poród córki nie przyjechał, bo musiał gierkę w platynie 2 dograć? Co nagle dzisiaj streama nie ma? A co też, gdyby twoja żona do ciebie zadzwoniła i powiedziała, że masz gierkę w planie dograć, bo spadniesz z rangi i byś nie przyjechał na poród własnej córki, śmieciu. W ogóle zobaczcie, jaki tu jest ton wypowiedzi, taki ofensywny. On tak próbuje po prostu wykręcić mu dramę, bo nie pojechał na poród żony, a nie wiem, czy on tam musiał być też. Nie, ogólnie zaraz się dowiemy, jakie tam są kulisy tego wszystkiego. Widzowie, wkradła się całkiem spora dezinformacja. Już spieszę z wyjaśnieniem. Moja żona została planowo w szpitalu, ponieważ byliśmy już chwilę po terminie. Gdy ja byłem podczas transmisji z informacją, że przenoszą ją na blok porodowy, bo będziemy powoli zaczynać poród. Zapytałem ją, czy mam od razu jechać. Powiedziała, że na spokojnie, bo to potrwa jeszcze co najmniej kilka godzin i nie ma co się śpieszyć. Po jakichś 6-8 godzinach w szpitalu urodziła się nasza córeczka. Dostała cenę dzisiaj, dziś wróciła do domu razem z mamą. Powiedz, moi drodzy, pierwszy naturalny poród trwa średnio od 8 do 14 godzin i nawet zaleca się nie jechać od razu do szpitala, żeby nie generować presji, która potrafi cofnąć już nawet właśnie wstrzymać poród. Wiecie co, ja nie obstałem, że on stwierdził, a to wyjebane, niech rodzi, że mu to musi gierkę skończyć. Na pewno, to nie jest taki człowiek. I to właśnie to, co on mówi, że to trwa od 8 do 14 godzin, być może tyle porody trwają. Też nie wiem, ale obstałem, że mogą tyle trwać. Niektóre 30 minut, inne 5 godzin, a inne 15 godzin. No.
Jeżeli od was to by zależało, co trzeba dzisiaj zrobić, żeby na świecie zapanował całkowity pokój? Macie jakieś pomysły? Anastazja.
Żeby ludzie żyli w zgodzie. Żeby się nie kłócili. Żeby się pogodzić. Żeby Putin umarł.
<laughs>
Jeżeli Pan Bóg będzie tak chciał, to też tak będzie.
To co, a Pan Bóg chce, żeby Ukrainę dojeżdżał? On tego chce? No skoro tego chce Bóg, to niech dojeżdża, no. Bóg nie chce Putina się pozbyć. Jak ktoś, to będzie to Bóg. Polska wśród liderów wydatków na niebieską platformę. Nasz kraj znalazł się na 6. miejscu wśród europejskich krajów. Polacy w 2008 roku wydali tam ponad 316 milionów złotych. Ja pierdolę. 316 milionów. Ile pieniędzy zostało przejebane. Jak ten rynek został doinwestowany. Wstyd. Wstyd, stary. Ale trzeba jedno przyznać, że jest bardzo duży przeskok między top 5 a top 6. Zobaczcie. No to jest ponad 100 milionów dolarów różnicy jest. Nie wierzę w to. Jak na taki mały, biedny kraj. No dobra, nie jesteśmy takim małym krajem, nie jesteśmy też tacy biedni. Nie ma co ucierać z tego stereotypu, ale no Finlandia mniej, chociaż nie wiem, ile ludzi żyje w Finlandii. Szwecja, Szwajcaria to jest Szwajcaria? Polacy jadą na likach. No myślę, to też jest dosyć zabawny fakt, że tak naprawdę pewnie większość tego kontentu, za który ktoś tam płaci, mógłby sobie za darmo znaleźć w internecie. Za darmo. Ja pamiętam, jak mi widzowie wysyłali liki i mówili, pa Krzychu, co tam jest wrzucane. I to po prostu są jakieś fora, gdzie ludzie jeden kupuje i rzuca wszystkim na forum. Daj linka. No nie, takich linków nie będę wam udostępniał. Sobie każdy, kto chce, to se znajdzie. Ale to w jaką niebezpieczną w ogóle stronę zmierza świat? Co myślicie, widzowie? Że płacimy za jakąś pozorną relację. Kontrowersje związane z ozdobą świąteczną w Przemyślu. W Przemyślu obok fontanny stanęła ozdoba świąteczna. Miś nawiązujący do niedźwiedzia, symbolu miasta. Niedźwiedź jest symbolem tego miasta, no okej. Kontrowersji wzbudziła jednak kolorystyka misia. Żółto-niebieski kolor. Według krytyków nawiązuje do barw flagi Ukrainy. Miasto jednak użyło tych barw, bo nawiązują one do barw, które w herbie ma Przemyśl. Po fali negatywnych komentarzy zmieniono kolor szalika na czerwony. Jak ludzie mogli się spiąć o to, że miś ma niebieski szalik, który jest w herbie tego miasta, bo powiedzieli, że żółty plus niebieski to Ukraina i muszą to zmienić. Nie można robić czegoś, co ma te dwa kolory, bo wtedy zostaniesz osądzony o jakieś bycie proukraińskim czy coś i musisz to zmienić. I zobaczcie, że oni to wywalczyli, że ktoś u góry musiał się ugiąć i stwierdzić, dobra, zmieniamy ten szalik. To dalej odklejeni są. Herb Przemyśla. No i zobaczcie, jest niedźwiedź, jest złoty kolor, a jeszcze jest niebieski, dlatego dalej niebieski. No i dobra, rozumiem, że po prostu niebieskiego jest więcej, więc wypadało dać może niebieski. Ja jakoś ten argument rozumiem, ale nie przemyśleli. Ja w ogóle bym nie pomyślał, że Przemyśl jest jakiś proukraiński, bo dał niebieski, bo dał niebieski kolor.
Kurwa, gdzie ten ult? Ej, to ulti jest zepsute! Kurwa, gdzie ten ult? Ej, to ulti jest zepsute! Czemu to ulti go nie trafiło? Ej, to powinno normalnie go trafić! Gówno to było. To powinno go trafić, stary, to jak... Zobacz, jaki to ma hitbox! I to normalnie powinno trafić go, kurwa, człowieku. Nie no, zobacz hitbox tego, przecież on stał centralnie na moim modelu, przecież to...
A bo też mi się wydaje, że Kamil mógłby być tym obrońcą w sądzie i na przykład znajdywać wytłumaczenie jakieś dla największych przestępców, takich bandytów, wiecie, jakichś morderców.
Jebać to.
Dlaczego zrobili tak, a nie inaczej i zrzucić winę na innych z tego bandyty, przestępcy. Co myślicie o tym?
Papierową płacisz, kurwa, chłopie. Nie wiem, nie wiem. Co mnie, kurwa, przepychasz, ziomek? No chuj, co, no co, kurwa? Jajco. Ziomuś.
Jajco. Ziomuś.
Weź, Meduza, odejdź.
Tipo przyćpany. Przestań już, jakiś przyćpany tipo, odejdź. Słyszysz? Dzięki wielkie. Kurwa mać. Ewidentnie był kurwa na coś, ale nie wiem.
Młotek.
Bo jakby nie było kamery, to młotek już bym miał w ręku.
<laughs> Ale się przestraszył.
On miał młotek?
Miał młotek.
Ale z drugiej strony rozumiem, że się wkurzył, ale to mógł zwrócić uwagę, przepraszam, nie? No bo tak trochę się rozszedł całą alejkę, ale no to bez przesady. <laughs> Kurwa, wy się śmiejecie, ale też mnie to śmieszy, że młotek, ale no kiedyś taka historia u mnie miała miejsce, że, no, że nie u mnie, tylko wioskę obok, tak powiem, o, wioskę obok, że chłop żonę młotkiem załatwił. Normalnie z młotka pociągnął w głowę. Knockout od razu poleciał. Ile ataku ma? Dużo, dużo właśnie chyba. Na strzała bierze. Może krytyk wszedł.
Siema wodzu, jaką masz dla nas dzisiaj myśl dnia?
No miski
Pozdrawiam cieplutko z rodzinką.
Widzu, patrz to. A, dobra, bo ja mam brudne nogi, ale tu jest krew, nie ma krwi, ale tu wbity był jeszcze dzisiaj kontakt. Taki kontakt był wbity w tą nogę, jeszcze dziś. Czaisz, kurwa, że tyle mi się dziś wbiło w nogę? Napięte. Chciałem posprzątać, czy posprzątać, bo wczoraj miałem te pluskwy usuwane, wiecie, wpadli ci egzekutorzy i no i tam psikali, no nie było mnie, wchodzę i po prostu nie widziałem, że ładowarka se tak leżała na środku pokoju, wszedłem z impetem, wbiłem to w nogę i mi krew leciała, więc moja uwaga na myśl dnia, uważaj, po czym stąpasz, widzu. Patrz na kroki, albo patrz na kroki, gdzie chodzisz. Jak to możliwe? Ja sam się dziwię, jak to jest możliwe. Ale pojebane, bo to nawet nie jest ostre, nie? To nawet nie jest ostre. I co ciekawe, tak jakby mam taką szramę prostą, więc to wyglądało tak, jakby to się chciało wbić, zrobiło nacisk na piętę, wbiło mi się tę piętę, ale przy okazji było gdzieś takie ciśnienie, że mi rozerwało tak jakby skórę, pękła mi, nie wiem, skóra, cokolwiek i tam lała się krew. Nie wiem, bo w dwóch miejscach mam w sumie dziurę, a wdepłem w jedno. Dziwna rzecz się wydarzyła.
Te frajery wysnajpią, no kurwa, jak nie ukryjemy ekran, to tak będzie, no nie?
Ale co ty, no gdzie snajpią? Przecież normalna gierka była.
No kurwa, jak ci mówię, że pamiętam nick tego Richiego, kurwa, często go widuję, sprawdzam jego OPGG, ostatnią grę miał dzień temu, jak akurat
Richie. Gra, w której był Mammon. Poprzednie mecze snajpera.
odpalił grę, jak my odpaliliśmy. Czego nie rozumiesz?
Ale przecież on tą Lux to tak ograł.
Ja pierdolę, no nie chce mi się, dobra, niech se snajpią,
I ten Darius też grał chujowo.
Nie chce mi się.
pizdi i tyle, no. Skoro tak chcesz.
A jak się ukryć? Nie rozumiem, co mamy ukryć?
Nic nie ukrywaj, niech se snajpią, chuj, no.
No możemy ukryć coś, no.
Teraz to już wypierdolone mam.
Co?
Teraz się obraziłem?
No nie no, jeśli ci będzie lepiej grał, to co mamy
<laughs>
Coś tobie.
dać full cama swojego teraz?
No teraz już nic nie zrobisz, no. Niech se snajpią, chuj to mam.
Albo co, bo kiedy weszliśmy do kolejki, czy co?
Nie no, to przestanę po prostu grać w tą grę, no i tyle, no. Będę se matkę i ojca snajpić, kurwa.
Jak Mammon wykręcił score? 1-7-12, a Richie 2-7-16. No to lepiej poszło. A to Richie w enemy. Nowy pokój Mamitka. O, to ciekawy news. Taniec zwycięstwa. Ale jakoś kurde biało tu. Co to jest? Psychiatryk? W ogóle zobaczcie to. Wiecie, jaki to jest kamerka? To jest taki POV mniej więcej. Jakbym dał tak, ale leżał, siedział tak.
On tak streamuje. Nie wiem, mega dziwnie. Albo on chciał może jak najwięcej choinki. Co to jest?
Tylko trzeba naciągnąć.
Co to jest? Plakat jakiś. Plakat na ramce? Plakat za 100 zł z gołą babą? Ej, mega, mega OG ta fota. To się kopał.
Mizu, siema Delta, co tam, jak tam?
Mizu mówi mi cześć. Delta zszotował. I zgłosił tego shota na złotantosie.pl. Zaraz się za...
Siema Delta, co tam, jak tam?
Siema Delta, co tam, jak tam? Bo to każdy może zgłosić te szoty.
Zaraz mi odleci głowa.
I siema Delta.
A to musi być dobry zawodnik.
<laughs> Zaraz mnie pokurwi.
Siema Delta.
Siema Delta. Jaki...
<laughs>
Siema Delta, siema.
Oszaleję.
Boję się teraz. Siema Delta, siema.
Zaraz wyjdę z siebie.
Hejka, siema Delta, co tam, jak tam u ciebie?
Ona nawet jak walczy z bossem, to przywita tego Deltę. Ja dole, to musi być jakiś ważny gość. Ja nie dałbym rady nawet czatu czytać. A on tak normalnie, siema Delta, jak walczy z bossem.
Ktoś ma cewnik albo ma kogoś w domu, kto ma cewnik.
Ja mam.
Ale macie w domu, jakby znacie kogoś, kto ma problem. Ma, jest, tak? Ta jedna osoba. No to jest, dobra, to się o nią pomodlę później, okej? Czyli też ma cewnik, dobra, czyli dwie osoby, okej. No, ten, kto ma cewnik, w sensie nie, że wy, tylko ktoś od was. Ręka do góry, kto tutaj to był? Tutaj mama, a tutaj jakiś kolega, znajomy?
Dobry przyjaciel.
Dobry przyjaciel, mama. Ojcze, dziękuję Ci za tych ludzi, dziękuję Ci za ich znajomych, dziękuję Ci za ich bliskich. Tato, ja przychodzę do Ciebie i mówię i rozkazuję, żeby mocz był trzymany, żeby ten pęcherz funkcjonował na autorytecie imienia Jezus.
Na autorytecie, a nie w mocy imienia Jezus. Bo kiedyś mówił tak, w mocy imienia Jezus. Teraz mówi na autorytecie.
Błogosławię tamtych ludzi. Mówię, pełne zdrowie niech przyjdzie do nich.
A czy w kwestii strony też mam dostać taką modlitwę? Należałoby tutaj zapytać dorażały.